Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Damian Wiatrowski. Dzisiaj zaprezentuję Wam trzy propozycje zdrowych i tanich posiłków. Akcent słowa tanie dzisiaj będzie się przewijał najbardziej, ponieważ wiele osób cały czas zarzuca zdrowemu odżywianiu, że jest drogie. Ja dzisiaj udowodnię, że nie jest wcale drogie i to poprę 14-letnim doświadczeniem, gdzie cały czas obserwowałem, jak wpływa dany produkt spożywczy na moje ciało. Ja będę się oczywiście wypowiadać tylko i wyłącznie jako ekspert mojego ciała. Wy możecie sobie podsłuchać, co zaobserwowałem i jakie wnioski ewentualnie wyciągnąłem w tej materii. I moje kryteria, jeżeli chodzi o zdrowy produkt, to przede wszystkim na moje ciało wpływały w sposób kojący i nie powodowały wzdęć, zgagi, niestrawności czy rozwolnienia, czy zatwardzenia. Wszystko było cacy. I pierwsza moja propozycja to owsianka, a dokładnie kluczowe pytanie, ile kosztuje zdrowa owsianka? Już Wam mówię. 50 gramów płatków owsianych 26-30 groszy. Mrożone truskawki 50 gramów około 70 groszy. Gorzka czekolada 20 gramów 60 groszy. Orzechy włoskie 50 gramów złoty 75. Gramatura to jest około 220 gramów i koszt 3 zł 30 groszy. No i zobaczcie, że ten posiłek jest stosunkowo tani, jakbyśmy poszli gdzieś do McDonalda czy KFC i coś zjedli, czy nawet chcielibyśmy w cateringu sobie coś zamówić, no to koszt takiego posiłku w życiu nie będzie oscylował w tych granicach. Dlatego zobaczcie, że to jest naprawdę tanie, smaczne, zdrowe, sycące. Każda osoba, nawet laik niezwiązany z kuchnią, to przygotuje. I teraz lecimy z płatkami owsianymi. Podstawowe pytanie, ile kosztują zdrowe ciastka owsiane? Już Wam tłumaczę. Pierw Wam zademonstruję gramaturę, czyli płatki owsiane 200 gramów, około złoty 4 grosze, banany 300 gramów, to jest 2,5 banana, około 2,55, gorzka czekolada 30 gramów, około 90 groszy, masło orzechowe 20 gramów, złoty 20. Koszt około 5,69 za 12 sztuk, a jedno ciastko kosztuje 47 groszy. To jest bardzo prosty przepis. Wszystko dokładnie mieszamy z wyjątkiem czekolady do uzyskania jednolitej masy. Formujemy 12 ciastek, obkładamy do góry czekoladą. Pieczemy w temperaturze 180 stopni Celsjusza przez 10 minut. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wykonanie. Jeszcze raz podkreślam, że jedno ciastko kosztuje 47 groszy, a 12 ciastek 5,69. No i ostatni posiłek, który totalnie szybko można zrobić, już szybciej się go nie da zrobić, to jest pytanie za 100 punktów, ile kosztuje zdrowy szejk? Już Wam tłumaczę. 100 gramów banana 85 groszy, mrożone owoce leśne 50 gramów 90 groszy, mrożony szpinak 50 gramów 40 groszy, żółtko 30 groszy. 50 ml wody z kranu nie liczę. Koszt 2,45 takiego szejka i mamy około 250 gramów, 250 ml posiłku. Możecie wzbogacić tego szejka o odżywkę białkową, żeby był bardziej proteinowy, bo jest deficyt trochę tutaj protein. Z 2,45 zł wskoczy na 4 zł. Można powiedzieć, że to jest odcinek bonusowy do odcinka, gdzie nagrałem 19 zdrowych produktów, które są tanie i na bazie tych produktów warto opierać swoją dietę. Jeżeli chcecie 5 pomysłów na owsiankę, to ja dobra, to jest ogólnie treść premium na platformie Motywator TV, ale ja zaraz ściągnę tutaj blokadę i Wam dam za darmo. Możecie sobie wydrukować tutaj taką infografikę, ona jest w dużej rozdzielczości. Możecie tą infografikę na temat 5 pomysłów na owsiankę wydrukować i ona jest do Waszej dyspozycji. Tyle ode mnie, napiszcie mi jeszcze, co chcecie, abym opisał w kolejnym odcinku. Wiem, że wybory żywieniowe przyjęły się super i też będą kontynuowane, więc kolejne odcinki na pewno będą na ten temat.